Trzy serie, na więcej wiatr nie pozwolił, do awansu w klasyfikacji wystarczyło. Kamil Stoch wicemistrzem świata w lotach narciarskich. W Oberstdorfie jest Filip Czyszanowski. Dobry wieczór. Medal to wyczekany.
To była dla Kamila Stocha najdłuższa w karierze lekcja cierpliwości. Właśnie mija 12 rok, odkąd debiutował na Mistrzostwach Świata w lotach. W końcu dopiął swego, ma medal po sobocie, którą zaczynał jako trzeci skoczek rywalizacji. Richard Freitag uciekał, Kamil Stoch gonił. To był scenariusz soboty. Wystarczył jeden lot, by zamienili się miejscami. 21 metrów różnicy w odległości i Kamil Stoch był już wiceliderem. Przed nim tylko Daniel Andre Tande, do którego też dystans malał. Zacieraliśmy ręce na czwartą serię, gdy konkurs zakończono.
Trochę szkoda tej, że nie odbyła się jeszcze jedna seria, bo miałem ochotę jeszcze polatać trochę jeszcze skorygować, zwłaszcza ten tor lotu, ale no cóż, nie można mieć wszystkiego.
Pewnie, ale przecież i tak jest pięknie. W sumie czterech Polaków w dwudziestce. Każdy z najlepszym wynikiem w historii swoich startów na mistrzostwach. Przed niedzielnym konkursem drużynowym to najlepsza z możliwych informacji.
Dla mnie medal macie na wyciągnięcie ręki. Nie mówię, że go zdobędziecie.
Kurde, ale kurzy śniegiem, ojej, ale sypie.
Cała siła kadry. Nie obiecują, po prostu robią swoje.
Sypie, sypie, to nie koniec emocji. Jutro szansa na medal w konkursie drużynowym. Transmisja z Oberstdorfu od 15:30 w Jedynce, w TVP Sport, na sport.tvp.pl i w aplikacji mobilnej.
Kamil Stoch aż do dziś nie miał w dorobku medalu Mistrzostw Świata w lotach narciarskich. Brak został uzupełniony. W Oberstdorfie lepszy od naszego mistrza był tylko Norweg Daniel Andre Tande.
Wicemistrzostwo świata w lotach to spełnienie marzeń Kamila Stocha. Ten sukces oznacza, że skompletował koronę swoich największych sukcesów i dołączył do najwybitniejszych postaci tej dyscypliny sportu. Szkoda, że nie doszło do wielkiego finału. Kamil czuł się mocny, przegonił Richarda Freitaga i był gotowy gonić marzenia i walczyć o złoty medal.
Richard Freitag uciekał, Kamil Stoch gonił. To był scenariusz soboty. Wystarczył jeden lot, by zamienili się miejscami. 21 metrów różnicy w odległości i Kamil Stoch był już wiceliderem. Przed nim tylko Daniel Andre Tande, do którego też dystans malał. Zacieraliśmy ręce na czwartą serię, gdy konkurs zakończono. W tym momencie polski mistrz do Norwega tracił 13 punktów. Szkoda, bo wiele się jeszcze mogło wydarzyć.
13 na lotach to jest bardzo mało, można powiedzieć. Wystarczy drobny błąd i wtedy...
Nie ma co kręcić nosem. W końcu mamy medal w lotach po długiej lekcji cierpliwości.
Wiesz, ile czekaliśmy na medal Mistrzostw Świata w lotach?
Nie wiem.
39 lat. Szmat czasu. Kto by pomyślał?
Ojej! <laughs> No, to trochę.
Warto było czekać. Kamila Stocha pościg za Richardem Freitagiem skuteczny. Niedosyt Niemca? Gdzie tam? Jeszcze tydzień temu nie wiedział, czy na mistrzostwach wystartuje. Po fatalnym upadku w Innsbrucku sprzed 2 tygodni powrót do elity i tak miał imponujący.
If there's somebody I say, okay, he's okay going front, then it would have been him.
Nie mam problemów z tym, że dałem się wyprzedzić Kamilowi po tym, co pokazywał na przełomie roku w turnieju czterech skoczni, to jedyny zawodnik, który zasługiwał na to, by mnie pokonać.
Scena dnia należy do Daniela Andre Tandego. Norweg nie krył wzruszenia. Do tej pory tylko raz stawał na pucharowym podium w lotach. Teraz jest mistrzem świata. Z czterech skoków oddanych od czwartku słabszy od rywali był tylko w jednej serii. Tytuł powędrował w dobre ręce.
Nie wiem, jak opisać to, co czuję.
It's impossible to describe it, just so many feelings at once.
Kotłuje się we mnie tyle emocji, że w tej chwili to wszystko mnie przerasta.
It's almost overwhelming.
Rozumiemy, bez dwóch zdań. My cieszymy się też wynikami pozostałych Polaków. W sumie czterech biało-czerwonych w dwudziestce. Każdy z najlepszym wynikiem w historii swoich startów na mistrzostwach. Przed niedzielnym konkursem drużynowym to najlepsza z możliwych informacji.
Co, walczymy dalej.
Gdy rzucę hasło medal w niedzielę,
To ktoś go będzie miał.
Dla mnie medal macie na wyciągnięcie ręki. Nie mówię, że go zdobędziecie.
Kurde, ale kurzy śniegiem, ojej, ale sypie.
Cała siła kadry. Nie obiecują, po prostu robią swoje. W drużynówce po raz pierwszy za kadencji Stefana Horngachera dojdzie do zmiany. W miejsce Macieja Kota wystąpi Stefan Hula. Złota drużyna z Mistrzostw Świata w Lahti rozdzielona, ale nie ma w tym drugiego dna. Maciej Kot to najsłabsze reprezentacyjne ogniwo tego sezonu.
Przed niedzielnym konkursem drużynowym Kamil Stoch doświadczył kolejnej porcji wzruszeń. Wieczorem w centrum Oberstdorfu w obecności kilkuset kibiców, także z Polski, odebrał swój siódmy medal wielkiej imprezy, ale pierwszy srebrny. Posłuchajmy, co wicemistrz świata w lotach powiedział po tej ceremonii. Wicemistrz świata zaraz po odebraniu medalu. Kamil, pochwal się takim, jeszcze takiego koloru nie masz w swojej kolekcji.
No, każdy medal jest super, a ten w szczególności, ponieważ bardzo długo na niego czekałem.
Podoba ci się? No właśnie, każdy medal ma jakąś historię, jakąś tajemnicę, jakieś piękno, ale też czasami gorycz. Co jest w tym medalu najwięcej?
W tym jest tylko szczęście i radość z tego, że mam taką nagrodę. To jest po prostu dla mnie nagroda za trudy i wyrzeczenia, które musiałem poświęcić, aby w końcu to osiągnąć.
No właśnie, brakowało ci tylko tego medalu do lotów. Czy teraz, jak już uświadomiłeś sobie, że masz wszystkie największe trofea w kolekcji, dla ciebie to coś bardzo znaczy?
A no, oczywiście się cieszę, natomiast wciąż jeszcze sezon trwa i wiele tutaj bardzo, bardzo fajnych imprez przed nami. Z tym jutrzejszym dniem, jutro kolejne możliwości, kolejna okazja i postaram się po prostu dalej rozwijać i dalej skakać jak najlepiej będę potrafił.
Powiedz, czy coś w tym Oberstdorfie jest magicznego? Tutaj zaczynałeś dwa razy drogę po zwycięstwo w turnieju czterech skoczni, teraz puentujesz loty.
No, nie wiem, po prostu lubię to miejsce, lubię te skocznie, które tutaj są. No i cieszę się tym, że mogę po prostu skakać na nartach i jeszcze bardziej cieszę się, że mogę komuś innemu sprawić radość.
Kamil, ten medal to jest oczywiście twoja w największym stopniu zasługa, ale widziałem dzisiaj niesłychanie wzruszonego Stefana Horngachera. Dla niego też to wiele znaczy. Jaka część, jeden może płatek należy do niego?
Tego nie da się podzielić po prostu jeden płatek czy nie. To jest medal po prostu, owszem, no ja go otrzymuję, natomiast to ci ludzie, cały sztab szkoleniowy z trenerem Horngacherem włącznie, oni mi pomagają, oni nas po prostu kształtują i stwarzają nam okazję po to, żebyśmy my mogli zdobywać medale i wygrywać zawody. No dlatego no, ich rola jest nieoceniona. Tak samo wkład naszych rodzin, naszych najbliższych.
Kamilu, bardzo ci dziękuję za te fantastyczne wzruszenia, które nam dałeś w imieniu wszystkich polskich kibiców. Dziękuję i gratuluję.
Dzięki, pa.
Na świętowanie nie ma czasu, bo jutro ostatni rozdział mistrzostw. Nasza czwórka Piotr Żyła, Stefan Hula, Dawid Kubacki i Kamil Stoch powalczy o pierwszy dla Polski drużynowy medal w lotach. Szanse są ogromne, bo gdyby zliczyć wyniki wszystkich serii z konkursu indywidualnego, wówczas pierwsza byłaby Norwegia, druga Polska, a trzeci Niemcy.
Jutrzejszy konkurs drużynowy oczywiście na żywo w Jedynce i w TVP Sport. Zaczynamy o 15:30. Nadzieja na medal mocna, jak słyszeliśmy. Gdyby mieli Państwo daleko do telewizora, transmisja dostępna także w internecie na stronie sport.tvp.pl.